Idziemy?
No, tylko chwilę tam tobołki, ale no. Myślę, że nikt się tam nie położy.
Basia?
No nogi miękkie z tego, co tu widzę.
Jestem trochę oszołomiony.
Jak tam?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Machaliśmy ci.
Dobry.
Widzieliśmy, no machałeś.
Udało się.
Jak było?
Gratulacje.
Może taki ślizg. Jak było?
Przeżyłeś.
Już chyba nie ma lęku wysokości.
Trzeba było go wypychać?
Nie.
Chcesz to powtórzyć?
No.
No, to fajne było.
Fajne.
No co ty?
Przed samolotem zdążyłeś.
No widzisz.
Myśleliśmy, że lecisz na inne lotnisko, na miasto. Miacho, miacho, miacho. <laughs>